Dzień dobry, stonersi.
Witajcie. Witajcie.
Kolejny dzień w Pradze.
Dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza. Jest tak szaro, trochę deszczowo i w ogóle.
Deszczowo, ale jutro ma być już pięknie.
No. Także dzisiaj będziemy się pewnie objadać e, dobrym mięsem i w ogóle wszystkim, <laughs> jak codziennie.
<laughs> Jak codziennie.
No, popalimy gibonki, jak się, jak się rozjaśni, przestanie padać, to się wybierzemy na spacer. O, a teraz zmiana ręki szybka.
Także zapraszamy na dziś. Idziemy sobie po herbatkę i idziemy na spacerek do parczku. Na szczęście deszczu brak.
No, ja wiedziałem, że wstaniemy. Kurde, i przestanie padać, no. To jest, to są te skillsy.
Tak. I dostaliśmy polecenie faj-, fajnej kawiarni, więc zaraz ją obczaimy.
Tak, idziemy ogarnąć.
Here you go.
Okej, thank you.
O, thank you.
Thanks.
O, to jest to.
So all together, if I'm counting correctly, it will be three hundred eighty-nine.
Okej, I have a card.
Mamy herbatki, mamy rurki z kremem. Idziemy gdzieś podjeść sobie to wszystko.
Można iść do parku zjeść.
Może tu przejdziemy.
Możemy.
O, tak, tam jest parczek.
Jest, to jest super. Mhm. Mm.
O, delikatny.
Bardzo delikatne. To jest jakiś taki trochę a la marshmallow fluff.
No.
Ale też połączony z chyba z bitą śmietaną, nie?
Mhm. O, pyszne.
Mhm. No, słucham.
Pierwszy raz to się zdarzyło, kiedy wzięłam herbatę na wynos. Muszę wam to nagrać. Ja się nie dziwię, że oni mają gwiazdkę Michelin. Bierzesz herbatę na wynos, to normalnie w tej herbacie, jak niesiesz, pływa ci ten szczurek, w sensie ta torebka od herbaty. I nie wiesz, gdzie to wyrzucisz, musisz rozmontować tę herbatę i tak dalej, i tak dalej. A tutaj dostaliśmy herbatę bez niczego w środku i nie ma, że ci się, wiecie, przeparzy i będzie jakaś gorzka później niedobra, tylko parzyli dokładnie tak i tyle, ile trzeba było. I dopiero gotową herbatkę dali mi na wynos. Wróciliśmy na chwilę do Airbnb, na Gibonka.
I lecimy do naszego masa.
No, znowu mamy ochotę na te burgery.
A dzisiaj, dzisiaj dokąd na kolację chcemy iść?
Właśnie nie wiem, też się o tym zastanawiałam, ale zobaczymy.
<laughs> Do Sancho.
Ojejku, poszłam tam znowu, pysznie było.
No ale to był experience, nie? To było zajebiste.
Mm. Ale nie, tam zrobimy rezerwację jeszcze w tym tygodniu, nie?
Mhm.
Pójdziemy.
Koniecznie.
No. A tymczasem nasze masy. Dostaliśmy burgerki i jemy szybciutko po drodze, bo idziemy na spacer.
Jedna z lepszych rzeczy w Pradze, jak się przechodzi przez ten most.
No, pięknie tu jest.
Te widoki.
Przystanęliśmy na gibonkach. Herbatka jest jeszcze gorąca. Ała, gorąca.
Jak sobie otworzę, to będzie chłodniejsze zaraz. Taki tip na dziś.
Mmm, a moja żonka jest, kurczę, genialna.
Idziemy sobie mostem Karola.
I zmierzamy do Votre Plaisir. Ja jestem ciekaw, co tam mają dzisiaj.
W ogóle odkąd ostatnio byliśmy w Pradze, zmieniły się tu dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że widać, że jest więcej turystów już niż ostatnio.
Tak, zdecydowanie, jest trochę tłoczniej.
Druga rzecz jest taka, że widać, że już bardziej swobodnie podchodzi się do tych wszystkich maseczek, obostrzeń.
No tak, jest luźniej, zdecydowanie. Już ludzie tak albo pod nosem noszą, albo w ogóle, no wiadomo, jest.
I nikt nie zwraca na to uwagi. Jak się wchodzi bez, to już nikt nawet nie pyta, nic nie mówi.
Tak.
Chociaż wtedy też nam się zdarzyło tylko raz, ale teraz jeszcze ani razu.
Raz. No i raz w galerii, nie? No i są nowości. Jest czekolada ze śliwką i z makiem.
I z makiem, ale jestem tego ciekawa.
No to, to będzie coś. To będzie sztos, naprawdę.
Mhm. Mamy jeszcze to z słonym karmelem, co ostatnio jedliśmy, to było przepyszne.
Tak, i jakaś, jakieś ciastko pistacjowe z malinami, to też jest nowe.
Buch. Jest z nami cały rok, stworzył cały świat, jest ze mną cały dzień.
I to rozumiem. Z nami też. <laughs>
<laughs> Czekolada, śliwka i mak. Mm.
O ja. Ale to jest zajebiste.
A bo są takie dwa kremy w środku w ogóle. Ale to jest przepyszne.
Mmm, ta śliwka. To jest morela, jakiś krem, drugi krem, migdały i lawenda jeszcze, kwiaty.
I migdały. Mm.
Jak?
Mm. No, super.
Nie? Jakie odświeżające.
A jak fajnie chrupie. Pycha. Pogoda nam się zrobiła mocno jesienna, pada cały czas, więc na razie jesteśmy w domku.
Tak, odpoczywamy, jemy słodycze. <laughs> Brzuchy nami odpoczywają.
Właśnie. Nie powiem, że odpoczywamy, bo ja montuję vloga z pierwszego dnia wyjazdu, a ty piszesz artykuły, więc pracujemy i tak, korzystamy z uroków braku pogody i nadrabiamy zaległości.
W sumie tak, więc... Deszczu.
Ale to wygląda bosko.
Mmm.
Mm.
Mmm.
Nadal jestem fanką najbardziej tego ptysia.
Tego truskawkowego, nie?
A to jest takie,
Takie bardzo dobre.
no, fajne.
Chociaż dla mnie to highlightem był chyba ten śliwkowy dzisiaj.
Mhm.
No, on był świetny.
To było najlepsze. Piękna pogoda się zrobiła, zobacz.
Tak, i piękne zapachy. Pachnie karmelizowaną cebulką.
O, no bo ktoś tu dobrze gotuje w tej kamienicy, zawsze tak pięknie pachnie.
E, tak, tak.
Trochę się, y, tak, trochę się przeczekaliśmy w domku i w, zmontowaliśmy vloga.
Ostatnio racuchami pachniało. Piękne słońce.
I teraz tak, piękne słońce.
A kurzeł? Jest kurzeł?
A kurzeł? Jest kurzeł. Później wam pokażemy kurzeła, bo on się teraz nie świeci, ale jak poznacie kurła, <laughs> przepraszam za słownictwo od razu.
Jest kurzeł. Nie wiecie jeszcze, kto to jest kurzeł. To jest nasz towarzysz.
<laughs> No.
Ale kurzeł jest naszym towarzyszem tutaj od początku pobytu w Pradze i
I to jest mądry, mądry, mądra istota.
mądra bardzo istota.
Bardzo mądra istota.
Pokażemy Wam jeszcze wieczorem. Kurzeł będzie na tapecie, nie martwcie się. Vlog wrzucony, zdjęcia dodane, artykuły napisane.
Można jeść.
Tak, czas na kolację.
Tak, idziemy sobie do fajnej knajpki, gdzie mamy taką współczesną kuchnię czeską.
O,
Jest dużo mięsa.
to najważniejsze. Mała zmiana planów, bo sprawdziliśmy, że trasa do tej knajpki pieszo to jest jakaś godzina drogi prawie.
No, nie będziemy tyle szli. No. Trzeba, trzeba, trzeba poszukać czegoś bliżej.
Jutro. Znaczy nie, byśmy tyle szli, tylko po prostu nie chcemy aż tak późno wracać do domu, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to jutro, wyjdziemy wcześniej, a dzisiaj pójdziemy w inne miejsce, gdzieś tutaj bliżej, żeby się pokręcić po centrum.
No. Pojemy gluten pewnie.
Właśnie wzięliśmy sobie herbatkę na drogę.
Tak.
Jedna z naszych ulubionych miejscówek w Pradze na Gibonka.
Tak, z takimi widokami jest idealna. A to jest bekowe, bo wszyscy myślą, że to jest jakieś tajemne przejście i wystarczy, że jedna para wejdzie tutaj i nagle wszyscy idą w poszukiwaniu, wiecie, tego przejścia właśnie.
Tak.
A nagle się okazuje, że tu ząg.
Tak. I mają takie uuu, awkward.
No.
<laughs> Idziemy do miejsca o nazwie Pizza Nuova.
Jak myślicie, co będziemy jedli? Będę boczki jadł, już wiem. <laughs> Mm. Pyszny, naprawdę. Ten makaron taki sprężysty. Wow.
Mm.
Hmm.
Mm. No pyszna jest, taka bardziej lejąca w środku, no ale bardzo dobra.
Tak? Dobra. Ja ci...
Chociaż Pepenero chyba ma lepszą.
Mówisz?
Hmm. Wyszliśmy właśnie z kolacji, a było pysznie.
I, i tak, i co trzeba z tą kolacją zrobić teraz?
Trzeba ją spalić. Ale ja jeszcze chciałam dopowiedzieć, że właściwie to bardzo mi smakowała ta pizka. W sensie składniki były przepyszne, szynka była przepyszna. Po prostu na początku jeszcze jak ta pizza była taka świeżutka i gorąca, to ten środek się bardzo, bardzo lał. A ja jednak wolę takie pizzki, wiecie, zwarte.
Sztywniejsze.
Tak.
Sztywniutko.
Ale była pyszna, także chętnie jeszcze bym wróciła nawet na jeszcze raz taką pizzkę.
No, jak spróbowałem, też mi bardzo smakowała i mój makaron też był bardzo dobry, chociaż nie powiem, żeby był jakiś rewelacyjny, ale taki jak uczciwy.
No.
No, także było super.
O.
Dzwonią, dzwonią na Gibona znowu.
No dzwonili na jointa, jesteście świadkami.
Zaraz Wam opowiemy, co to jest kurzeł, co to za istota.
Właśnie, Kurzeł to jest istota wyższa. Kurzeł to jest źródło mądrości
I kurzeł jest źródłem inspiracji.
i niezłym wariatem przy okazji.
<laughs> Kurzeł to jest wariat.
<laughs>
Kurzeł jest widoczny tam, za nami.
Tak. Jego imię zawdzięcza swojej anatomii. Jest jednocześnie kurą i orłem. I tak sobie paliliśmy jointa i mówimy, kurde, on będzie kurzeł.
<laughs> Kurzeł. Także kurzeł nam tutaj podpowiada zawsze, co mamy robić, gdzie się kierować, zwłaszcza wieczorami, ile jointów spalić, także
Tak, kurzeł jest naszą wyrocznią. A że ma chłopak przepustowość, to i my musimy za nim podążać.
wiadomo. I tym pięknym <laughs> akcentem razem z naszym kurłem, kurzełem żegnamy się z Państwem.
Kurzeł wariacie. Kurzeł, powiedz dobranoc państwu.
Kurzeł już śpi. Dobranoc.